I muszę powiedzieć, że niestety, ale mamy tych przypadków więcej niż w, porównując rok dwa tysiące osiemnasty. W drugim półroczu dwa tysiące osiemnastego roku mieliśmy tych przypadków trzynaście, teraz już mamy dwadzieścia jeden. Oczywiście mm, kleszcze przenoszą nie tylko boleriozę, ale również kleszczowe zapalenie mózgu. No, środki ostrożności, to już o tych środkach tutaj Państwo wiecie, bo ja już kilkakrotnie wspominałam, w jaki sposób możemy się ustrzec, czyli odpowiedni ubiór, długi rękaw, odpowiednie obuwie, jeżeli wychodzimy do lasu, yy, oglądamy swoje ciało po każdej, że tak powiem, wycieczce, nawet do własnego ogródka, bo przecież wiemy, że kleszcze też bytują w naszych ogrodach, w naszy-, na naszych skwerach, prawda? Nie przypalamy kleszcza, jeżeli go znajdziemy na swojej skórze, nie smarujemy go tłuszczem. Są do tego odpowiednie narzędzia, którymi można usunąć. Łukowatym, takim szybkim ruchem tego kleszcza usuwamy. Również ważną rzeczą jest to, że możemy stosować repelenty, które w jakiś sposób nas chronią. Ja chciałam tu zwrócić uwagę też na tą boleriozę, bo to jest choroba zakaźna, którą powodują krętki borelii. I na boleriozę nie mamy niestety szczepień, na kleszczowe zapalenie mózgu mamy. Mamy teraz też nowy typ kleszcza z gatunku Hylaoma. Jest to kleszcz tropikalny, który tutaj dostaje się też do Europy Środkowej. On na ogół, że tak powiem, bytuje w krajach takich azjatyckich, afrykańskich. W Europie to Europa Południowa, Grecja, Hiszpania. No niestety przedostał się już do Niemiec i znaleziono go na skórze konia. Także no, jest ta możliwość, że będzie migrował, ponieważ zmiany klimatyczne, ocieplenie klimatu powoduje to, że kleszcze też sobie migrują i zwiedzają świat i są potencjalnym zakażeniem. Ten kleszcz też przenosi boleriozę, kleszczowe zapalenie mózgu i jeszcze jedną rzecz, taką chorobę jak gorączka krwotoczna, czyli taka choroba tropikalna, która na szczęście u nas jeszcze nie występuje. Jeśli chodzi właśnie tutaj o te działania związane z usuwaniem kleszcza, należy pamiętać, że dość szybko należy to zrobić, żeby no, nie namnożyły się nam tutaj te wirusy w naszym organizmie, bakterie przede wszystkim te krętki borelii, ponieważ szybkie działanie, no to ryzyko zakażenia jest troszeczkę mniejsze, aczkolwiek no, nigdy nie wiemy, jak to szybko pójdzie, jaki ten proces będzie, prawda? Sprawa też jest taka, że musimy uświadomić sobie, że jeżeli kleszcz nas ugryzł i powstaje rumień, no to może to być właśnie już taka choroba jak bolerioza. Trudna do zdiagnozowania, bo ona tak się maskuje różnymi objawami. Czasami są to objawy takie grypopodobne, że boli głowa, że jest łamanie w kościach, że jest gorączka.
Czasami po kilku latach dopiero wychodzi to, że to jest borelioza, lekarze się tutaj głowią, są różnego rodzaju badania przeprowadzone, można zrobić sobie test na obecność tej choroby. Można zrobić sobie właśnie test z krwi. Natomiast no, ważne jest, żeby pamiętać, że jeżeli nas ugryzł kleszcz, to żebyśmy pamiętali i zgłosili to lekarzowi, bo to w tej diagnostyce na pewno y, pomoże. No i przede wszystkim bądźmy ostrożni, oglądajmy siebie. To nie jest prawda, że kleszcze skaczą z drzewa, prawda, że one tutaj tylko w jakichś borach, lasach głębokich i głównie polują na ludzi, którzy zbierają jagody, grzyby. Nie, ponieważ tak jak wspomniałam, nawet w naszym przydomowym ogródku też to się może zdarzyć. Także te środki ostrożności jak najbardziej musimy tutaj... Jeśli już usuniemy tego kleszcza, zdezynfekujmy to miejsce, obserwujmy siebie. Jeżeli mamy jakieś wątpliwości, zgłoś, zgłośmy się do lekarza. Możemy tutaj zasięgnąć tej porady, tak jak mówiłam, być może te wykonać testy z krwi, czy też leczenie antybiotykowe, ale to tutaj najlepiej, jeżeli zadecyduje o tym lekarz.